Kochane baranki, startujemy z Waszym czytankiem na lipiec dwa tysiące dwudziesty piąty. Już jestem bardzo ciekawa, co Was czeka. Dla wszystkich, którzy są nowi na moim kanale, startujemy z live channelingiem, później przechodzimy do kart i na koniec jest przekaz energetyczny, który ma Ci pomóc dobrze przejść przez ten miesiąc. I jeżeli Ty jesteś gotowy, to ja też. Jeżeli masz na to ochotę, to zostań ze mną i startujemy. Kochane baranki, przechodzimy do Waszego channelingu. Już jestem bardzo ciekawa, co się pokaże. Proszę o informacje dla baranków, które oglądają ten film, potrzebują informacji na lipiec dwa tysiące dwudziesty piąty. O co chodzi? Teraz nie wiem, czy to jest to, co ja myślę. Czy to jest to, co ja myślę? Dobra, wiesz co? Dach na domu. Widzę dach, szczyt dachu na domu. I tu się robi szpara. Może tu się robi szpara. W każdym razie tu się zaczyna robić jakiś kanał przekazowy, przy czym a czy to jest niebezpieczne dla domu, czymkolwiek ten dom jest? Znaczy te, tam w tej szparze są piękne energie, tam są motyle, tam jest światło, tam jest dużo takiego brzoskwiniowo-pomarańczowego koloru, tak? Są wielkie kwiaty, super, super kwestie, więc coś tam rośnie w tym domu i zaczyna rozwalać ten dach. Więc dla mnie to są dobre informacje, um, pokazujące, że coś zaczyna na tyle rosnąć, że zaczyna zmieniać struktury w tobie, w twoim życiu, w twoim otoczeniu i to jest dobre. I to jest dobre, ok? Um, przechodzimy na stół i zobaczymy. Nie przechodzimy na stół. <laughs> Moment. Przechodzimy na stół, już jesteśmy. Technika, która wszystkim pomaga. Dobra. Jaka karta, proszę, dla baranków na lipiec dwa tysiące dwadzieścia pięć? Hmm, ten obraz mi się podobał. Naprawdę. Święte symbole i a, trzydzieści dwa piątka, tu mamy szóstkę. Ym, to jest karta osoby, która jest odpowiedzialna za światło, tak? Czyli o to, żeby to światło przenikało ciemność.
Czyli też i praca światłem, tak, i ochrona tego światła. Ale ważniejsza jest ta, i to są symbole, święte symbole. Te święte symbole pokazują nam znaki, pokazują nam ten, ten język duchowy, tak, komunikację uniwersalną. I ten temat jest związany z tym, że tak jak ta symbolika tego dachu, że tam coś rośnie, pokazuje nam, na ile, ym, ile w tym wszystkim jest takiego misterium wyklutego przez, nie wiem, ten wszechświat, tak, który nam pokazuje, ile my jeszcze mamy możliwości, w jakim miejscu się znajdujemy. Więc być może na przykład będziesz obserwować różne historie i zwróć na to uwagę, co ty tam, jakie znaki do ciebie przychodzą, tak? Być może zobaczysz, nie wiem, mlecz, który rośnie w drodze, która jest pęknięta, tak? To są takie znaki, które bardzo często zresztą się pojawiają, nie jeden z nas to widział już, tak? To są takie znaki, że coś się przebija przez jakiś twardy system. Ok? Mhm. Dobra. <clears throat> Zobaczymy, co jeszcze dla tych baranków. No widzicie? Jesteście mistrzem tego, mistrzem manifestacji, mistrzem dokonywania rzeczy, mistrzem a, tego, że ogarniacie cztery elementy, tak? Czyli element e, wody, ognia, e, ziemi i powietrza. Ale w tym miesiącu to, co jest najważniejsze, jest twoja siła wody. Twoje otwarte serce. To jest to, co będzie rozpierać mury. Będziesz wnosić tym światło w ciemność, gdzie normalnie światło nie dochodzi. A tam, gdzie dochodzi światło, zaczyna się życie. Mhm. Dobra, wiesz co usłyszałam przy tej karcie? Tam, gdzie jesteś, nie ma życia albo nie ma miejsca dla ciebie. Idź dalej i szukaj miejsca, w którym jest woda. Tutaj nie ma wody, tak? Tutaj nie ma wody, choć oczywiście jest życie jako takie, ale dla ciebie tu nie ma miejsca, bo ty jesteś królem kielichów, który nie jest w ogóle twoim formatem, tak? Ale jesteś królem kielichów w, w, w lipcu i w związku z tym poszu- musisz poszukiwać miejsca, gdzie płyną emocje, gdzie jest woda i tam będziesz mógł być tym no, zwycięzcą, człowiekiem sukcesu. Nie wiem, do czego dążysz, zobaczymy. Tutaj zawodowo coś się, coś się też kroi, zobaczymy, do czego to będzie prowadzić, ale na razie nie jest źle. Nie jest źle. My tu mamy, aha, trzydzieści dwa i szóstkę. Dobrze, szóstkę też tutaj mamy, nie? Jaka rada dla Ciebie? Okej. Okej, nie uciekaj przed niemożliwym. Mogą być historie, które będziesz uważać, że są niemożliwe do przejścia, niemożliwe do przebicia się, niemożliwe do zrobienia, albo będzie ci się wydawało, że trzeba za dużo zrobić, albo jest to niemożliwe, żeby przejść. To są te mury. To są te mury, o których mówiliśmy. Um, tu też się przebijasz przez ten dach jakby, tak? Więc będziesz być może gdzieś skonfrontowany z sytuacjami, które będą ci się uważać, będziesz uważać za niemożliwe do przejścia. Ale masz ich nie unikać, bo one są do przejścia. Ok? Czego masz nie robić? <clears throat> um, nie udawać małego, nie udawać małego człowieka, którym się coś każe, że jesteś zbyt mały, żeby dokonywać dużego. Nie wiem, jakieś takie tutaj słyszę historie. Um, jakbyś był paziem, nie jesteś paziem. Nie jesteś paziem. Pamiętaj, że kartą barana jest y, cesarz. Tak? Jest cesarz. I bycie cesarzem y, zobowiązuje, na pewno, ale to nie jest kwestia niemożliwa. Okay? Więc nie patrz na siebie jak na zbyt małego. Jaka jest kwestia, co ma ci do powiedzenia twoja dusza w tym miesiącu w związku z tym? No właśnie, widzisz? Zakończ to myślenie, że ty coś w tym miejscu masz dokonać. To nie jest twoje miejsce, w którym jesteś. Daj sobie czas na znalezienie tego miejsca, w którym możesz być baranem i zwycięzcą sukcesu, człowiekiem sukcesu. Więc tutaj w pracy coś się będzie działo, dobra? Ale generalnie coś, tu będzie zakończenie bycia w jakimś miejscu, w którym nie ma dla ciebie miejsca. I coś ci będzie dawane znakami. Te znaki, zwracaj na nie uwagi i idź po nich.
Okej, usłyszałam teraz, że mam, do, nie wiem do kogo to jest, ale mam powiedzieć, bo to tak, no dobra, znaki znakami, ale nigdy nie wiem, jak je zinterpretować, tak? Ktoś może sobie pomyśleć. I teraz usłyszałam, że to nie chodzi o to, że ty masz interpretować te znaki. Ten znak jest po to, żeby potwierdzić twoją myśl. Więc ty się nie zastanawiaj, co znaczy ten znak, tylko się zastanawiaj, co przed chwilą pomyślałeś, albo jaką decyzję wewnętrznie podjąłeś, albo a, co wypowiedziałeś, wypowiedziałaś. Okay? Co w miłości? No tu coś się dzieje, nie? Tu coś się dzieje, tu jest jakiś, nie wiem, dramat. Być może też będzie jakieś podjęcie decyzji przez baranka, że a, wypadł z raju, nie wiem, ktoś kogoś wyrzuci z domu, ktoś kogoś, coś tu padnie, coś tu padnie, albo sam podejmiesz jakąś, czy no, podejmiesz jakąś decyzję, um, albo jakiś etap się zakończy, który nikogo nie uszczęśliwia, tak? Który nikogo tutaj nie uszczęśliwia i trzeba coś z tym zrobić. Więc coś się zakończy, ale dla niektórych będzie to takie uczucie, że tu nie ma miejsca dla mnie i muszę wiać, albo muszę komuś zmniejszyć jego, jego powierzchnię, czasoprzestrzeń, którą zajmuję w moim życiu. Być może też zamknąć w ogóle temat, nie? Dla niektórych. Dla singli będzie to taki znak uwolnienia się z jakiegoś ciamciania się w jakimś błotku i rozpoczęcia zupełnie innego formatu związkowego, życiowego, tego, czego sobie życzysz, co manifestujesz. Bo tu jest też duża siła manifestacyjna, nie? Dobra. Co dla praca, zawód, powołanie, pieniądze. Mhm. Masz sobie dać czas. Masz sobie dać czas. Dlaczego? Dlatego, że ten czas jest ważny, żeby pewne klocki się poukładały. W związku z tym, że tu się coś zamyka, coś się kończy, coś nowego się otwiera, ale to jeszcze potrzebuje czasu, żeby ta energia się w tym terenie rozprzestrzeniła. Być może też musisz się z czymś pożegnać, być może musisz się um, zrealizować też w sobie, że coś się kończy, być może też i to. Um, ale tu jakby jest spokój i on jest taki chciany. Być może jedziesz na urlop i to też jest totalnie okej. Więc każdy, kto zaplanował na lipiec urlop, to myślę, że bardzo dobrze planował i tak byłeś prowadzony, prowadzona, żebyś w tym lipcu zrobił ten urlop. Um, Być może też, ale dla niejednego będzie to związane Z chorobą, z wyłączeniem, z zamknięciem jakiegoś projektu, który nie wypalił. Nieważne, będzie Ci możliwa jakaś przerwa i wykorzystaj ją dla siebie, by mogło to, co jest nowe, stworzyć się, zmanifestować się i dać Ci nowe pole do przestrzeni, pole przestrzeni do, do, do Twojego działania i funkcjonowania. Więc cokolwiek nie będzie się działo, moim zdaniem ta energia nie jest totalnie, znaczy to nie jest Twoja energia, ok? To, to zadanie, które Ty masz, jest utrzymywać Twoją energię na wysokim poziomie, nawet jeżeli nie będzie Ci dane zbytnio działanie jako takie. Ok? Czyli mało działania, więcej bytu i takie cierpliwego czekania na to nowe, które lezie. Okej, dla niejednego będzie to też taki okres, ale to moim zdaniem dla mniejszości z Was zdecydowanie. Takie projekty, które się w cichości gdzieś tam prowadzi, to znaczy to jest dzierganie, to jest projekt, który jest dziergany, nie? To nie jest coś, co, co jest coś wielkiego, robi się ciągle duże kroki, nie, to jest takie dzierganie, więc takie trochę wycofanie i dzierganie na coś, co potrzebuje czasu. I to jest okej. Więc dajcie sobie ten czas na cokolwiek, co tam lezie, dobra? Zdrowie chyba nie muszę tutaj nawet nic kłaść, bo tu jest mega, no będzie Ci służyć, będzie Ci służyć, będziesz mieć lekkość, będziesz się świetnie czuł, będziesz świetnie wyglądać, będziesz świetnie prezentować. Wszystko leci tak, jak chcesz, być może schudniesz, być może będziesz bardziej fit, może będzie Ci się chciało, nie wiem, uprawiać mega sport, będziesz się świetnie czuł, będziesz totalnie w swojej skórze. I tego się trzymajmy. Dobra, więc myślę, że w tej pracy będziesz mieć największy temat takiego, jak przez to przejść, jak to zrobić, ale tam ono rośnie wtedy, kiedy na to nie patrzę. Ja ostatnio słyszałam taki tekst, ja nie wiem, czy mi się go nawet uda po niemiecku sklecić, żeby móc to przetłumaczyć, ale to miało takie mniej więcej znaczenie, że mm, bardzo często energia rośnie dokładnie tam, czy coś się rozwija dokładnie tam, na co my akurat nie patrzymy. I tutaj jest coś podobnego. Ok? E, tu <laughs> kochanków, kochankowie wypadli, więc dokładnie tam, gdzie uważasz, że nic nie możesz przejść, nie możesz przeskoczyć jakiejś szklanej szyby, tu się rodzi dokładnie coś fantastycznego dla Ciebie, więc dajmy sobie czas, niech to się rodzi. E, teraz tak, czym ja mam Cię, czy ja, czym ja mogę Cię energetycznie wspomóc? Mm, jeszcze nie pomieszałam, kochani.
Mhm. Dobra. Bo w tym wszystkim a, tego czekania na coś jest taka, takie uczucie bezsensu i rozczarowania. Być może będziesz mieć uczucie, że to trwa za długo, że nie masz cierpliwości, że, że nie wiesz, czy to w ogóle coś da. Być może będziesz odstawiony na jakieś, nie wiem, szyny zastępcze jakieś. Takie, no, możesz mieć takie uczucie, że coś nie funkcjonuje, ale to funkcjonuje więcej niż ty myślisz. Ok? I na tym się teraz skupimy, kochani. I zaczynamy z pracą energetyczną. Jeżeli jesteś gotowy się tym zająć, żeby ci, żebyś dobrze przeszedł z tego miejsca, gdzie masz uczucie, że nic nie funkcjonuje, do tego miejsca, gdzie funkcjonuje, żebyś sobie pozwolił na to, żebyś nie został w tym bagienku rozczarowania, tylko żebyś szedł dalej, czy szła dalej. I startujemy.
Możecie powoli wracać. Kochani, bardzo ciekawy obraz był. Um, obraz był generalnie związany z rowerem. Widziałam tylne koło roweru <clears throat> z przerzutkami. Wszystkie tam były, wszystko było zawalone smarem i piaskiem. Był piasek w tych łańcuchach i tam nic nie chodziło. I zaczęłaś to wszystko czyścić, zaczęłaś, czy już nie wiem, kto czyścił, ktoś czyścił, <laughs> ktoś czyścił ten, ten, ten cały konstrukt do czystego. To była nówka na koniec, świecąca się nówka, wszystkie szprychy, wszystkie te łańcuchy, wszystkie te przekładki i tak dalej. Wszystko było świecące, piękne, nówka. Piasek w szprychach zawsze pokazuje, że coś nie tak, że coś nie płynie, nie? Że gdzieś coś haczy, że ma się uczucie, że się nie może dalej jechać, bo coś haczy, tak? I um, dopiero później, ja tylko widziałam tylne koło, więc ja nie wiedziałam, czy to jest męski rower, czy damski rower. Dopiero później to się pokazało. Ja nie wiem, czy wy znacie te rowery, u nas one się nazywają holenderskie, tak? Holenderskie rowery zazwyczaj są jasno, y, jasno, jak to się nazywa, y, zielone, taki lekki seledyn, y, z, do, z, z jasno-beżowymi, białymi kołami i y, są takie, że po prostu kierownica jest z przodu, się siedzi tak, tak i jedzie się na siedząco teoretycznie. I z przodu był, był typowo damski rower i z przodu był jeszcze taki upleciony koszyk, wszystko oplecione kwiatami i dziewczyna siadała, też miała kwiaty we włosach, taki wianek i sobie po prostu jechała po plaży zadowolona. Jeszcze po plaży, po plaży, tak, gdzie ten piasek, no nie? Ale była super zadowolona, bo to już jest, nic tam nie przeszkadzało, tak? Więc to jest też i format życia, który pokazuje, który był bardzo widoczny w tym sensie, że... Ym... A, okej, jeszcze mam jedną informację, zaraz Wam powiem. Ym...
Delektowanie się życiem. Ok. Być może w pracy będziesz mieć takie uczucie, że jak jesteś odstawiony gdzieś tam, czy odstawiona na osobny parkiet, gdzieś tam, gdzie się nic nie dzieje, to być może będziesz mieć takie uczucie, że powinnaś tym się delektować, a nie umiesz. I tam było pokazane, że ty masz się tym delektować, ty masz jechać na urlop, ty masz sobie pomóc w tym, żebyś mógł, mogła ten moment dla siebie wykorzystać. A chyba gdzieś są problemy z tym. I teraz ja Ci coś jeszcze pokażę. Mm. Tutaj mieliśmy w tym kartach, tutaj to bagienko, tak? Czyli jesteśmy załamani, coś jest nie tak, bla, bla, bla. A tutaj mamy tą plażę, <laughs> tak? Mamy tą plażę. To umycie tego, te, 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 tego, tego, Boże kochany, tego łańcucha tam, tak? Nawet miałam uczucie, że ta ryba mówi na olej, tam trzeba naoliwić te, te wszystkie łańcuchy, więc być może coś z tym faktycznie trzeba zrobić, bo rower jest tak samo jak auto, zawsze symboliką troszeczkę naszego awatara tutaj, czyli że coś może w tym ciele gdzieś tam nie funkcjonuje, ale będzie funkcjonować, będzie bardzo, bardzo dobrze, więc kochani, mam nadzieję, że to Wam troszeczkę pomogło przejść przez, przejść, przejść jak przejść, ale lepiej zrozumieć ten miesiąc. Daj sobie czas, ureguluj tematy partnersko, jeżeli jesteś w partnerskim jakimś tam związku. Zobacz, co tam się dzieje. Będziesz mieć czas na regulowanie tych kwestii, będzie większy spokój w pracy, ale daj sobie czas, bo tam coś dobrego rośnie i ciesz się swoim zdrowiem, bo będziesz mega wyglądać, mega się prezentować, a, a jeszcze jak sobie naoliwisz na nowo tam te łańcuchy, to już w ogóle będzie super, więc trzymaj się i do zobaczenia. Dziękuję za wszystkie lajki, komentarze i e, subskrypcje. Buziaczki, pa!